Halo, witaj na 19. spotkaniu wyzwania Twój miesiąc z czasem przeszłym Perfekt. Dzisiaj zajmiemy się czasownikiem haben.
Czasownik haben oznacza mieć. W czasie przeszłym Perfekt łączy się z czasownikiem posiłkowym haben. Oczywiście nie mogło być inaczej. Partizip 2 czasownika haben to gehabt. Rama zdania będzie wyglądała następująco. Na drugim miejscu w zdaniu odmieniony czasownik posiłkowy haben i na końcu zdania Partizip 2 czasownika haben, czyli gehabt.
W życiu można mieć szczęście. Ich habe Glück gehabt. Miałam szczęście. Niestety można też mieć pecha. Ich habe Pech gehabt. Miałam pecha. Można też mieć pieniądze. Ich habe damals Geld gehabt. Miałam wtedy pieniądze. Można też mieć zabawę, radość. Wir haben Spaß gehabt, czyli mieliśmy dobrą zabawę. Możemy też mieć dyskusję. Wir haben eine Diskussion gehabt. Wir haben eine intensive Diskussion gehabt. Mieliśmy intensywną dyskusję. Możemy też mieć lub nie mieć czasu. Nauczyciel na kartkówce, kiedy się kończy, powie: Ihr habt genug Zeit gehabt. Mieliście wystarczająco dużo czasu. A młodzież odpowie wtedy oczywiście: Wir haben zu wenig Zeit gehabt. Mieliśmy za mało czasu. Wir haben die Möglichkeit gehabt. Mieliśmy możliwość. Lub też Wir haben die Fähigkeit gehabt. Mieliśmy tą umiejętność. I na zakończenie dzisiejszego spotkania jeszcze dwa pytania. Was hast du in der Tasche gehabt? Co miałaś w torebce? Oj, kobiety to mają dużo. Was hast du in der Tasche gehabt? Lub też inne pytanie, w momencie, kiedy nie mogłaś się do kogoś dodzwonić, możesz zapytać: Wo hast du das Handy gehabt? Gdzie miałaś telefon? No skoro nie odbierałaś, gdzie miałaś telefon? Wo hast du das Handy gehabt? I to już wszystko na dzisiaj. Życzę Ci owocnej nauki. Do zobaczenia jutro. Tschüss!